Let's synchronize.
Siemaneczko, jestem Bartekosw i witam was w kolejnym materiale, a zarazem pierwszym materiale na tym kanale. Dzisiaj odpowiemy sobie, tak jak brzmi tytuł, na pytanie, jaki był prawdziwy powód usunięcia kanału pierwszego. Dzisiaj oczywiście o tym się dowiecie, jeśli temat wam się podoba, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. A więc przenosimy się do odpowiedzi. Dobrze, a więc tak naprawdę jeśli ktoś oglądał mój kanał, czy zagłębiał się w sytuację, czy nie jest tak naprawdę ciekawy, czy to był jedyny powód brak aktywności, żeby usunąć stary kanał? Dużo osób może to interesować, dużo też może nie interesować, więc chciałem zrobić taki materiał, który by wam na to odpowiedział. A więc zaczynajmy. Dobrze, a więc przechodząc do całego sedna sytuacji, tak naprawdę opowiadając wam od samego początku, od jakiegoś niedawna, czyli od miesiąca, YouTube zmienił dyrektywę, czyli regulamin, coś tam o prawie autorskim i coś takiego. No i ogólnie sprawa wyglądała tak, że nawet z, do moich filmów sprzed roku YouTube zaczął się przyczepiać o jakieś, nie wiem, prawa promocyjne, rek-, znaczy reklamę, muzykę, no coś takiego. Co niestety później zaskutkowało tym, że pierwszy, otrzymałem pierwsze ostrzeżenie, jak byłem chyba, no nie używałem po prostu YouTube'a, jeśli chodzi o kanał, bo, no bo był prawie wymarły, nic tam nie robiłem, nie miałem w ogóle jakby weny, żeby coś robić. E, no i niestety stało się tak, że po prostu nałożono mi to pierwsze ostrzeżenie za niby tam muzykę, za coś tam, bo się zaczęli y, YouTube przyczepiać chyba do wszystkiego na moim kanale. E, no i co? No i zostało mi nałożone pierwsze ostrzeżenie, na dzień następny usunięto kilka parę następnych filmów. No i niestety zostało nadane drugie ostrzeżenie i otrzymałem blokadę na live'y na trzy miesiące. Z czego mógłbym poczekać te trzy miesiące, ale szczerze chciałem wam coś ponagrywać, więc mam nadzieję, że wspomożecie ten kanał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Mam nadzieję, że następne filmy będą bardzo fajnie udane. Mam nadzieję, że będziecie komentować, lajkować, subskrybować. Dobra, już nie będę owijał, trzymajcie się, na razie, do następnego filmu.